Możemy, tak? Drodzy Państwo, jest mi bardzo miło poinformować, że z dniem dzisiejszym rusza punkt informacyjny Prawa i Sprawiedliwości na czas wyborów samorządowych. Jest to punkt, w którym codziennie w godzinach popołudniowych dostępni będą kandydaci na radnych Rady Miejskiej Wrocławia, Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, dostępni dla Wrocławia. Będzie można z nimi porozmawiać, zapytać o ich postulaty, o ich program, o ich pomysł i wizję rozwoju Wrocławia i Dolnego Śląska. Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich tych, którzy chcieliby porozmawiać o pomysłach Prawa i Sprawiedliwości na to, jak rządzić Wrocławiem i Dolnym Śląskiem. Szczególnie jest to dla nas istotne, ten punkt, to miejsce tutaj, w którym dzisiaj stoimy, ponieważ w ostatnich dniach padało bardzo wiele haseł, że Prawo i Sprawiedliwość, że działacze Prawa i Sprawiedliwości powinni zabarykadować się w swoich biurach. Ze względu na bezpieczeństwo, ze względu na ochronę swojego, swojego zdrowia i życia. My wręcz przeciwnie, wychodzimy na ulicę do wrocławian w różnych dzielnicach, dzielnicach peryferyjnych i tam będziemy próbowali nawiązywać kontakt i przekonywać wrocławian do tego, że jest dużo do zrobienia w naszym mieście, o czym władze Wrocławia, pan prezydent Dutkiewicz, ale również kandydaci Platformy Obywatelskiej nie mówili przez ostatnie miesiące i lata i mówić w kampanii wyborczej nie zamierzają. Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy i mamy nadzieję, że będziecie korzystali z tych informacji i materiałów, które można tutaj odebrać. Programy, ulotki, plakaty. Będą dyżury, kandydaci na radnych i sejmiku i miasta będą tutaj pełnili dyżury każdego dnia do końca kampanii wyborczej w godzinach popołudniowych, czyli w tych godzinach, kiedy wrocławianie po pracy moją, mogą przyjechać tutaj do centrum, do, na Plac Solny i, i po prostu takie rozmowy prowadzić. Im bardziej władze Wrocławia, im bardziej pan prezydent oddalają się od Wrocławia, nie chcą z nimi rozmawiać, nie chcą debatować ze swoimi kontrkandydatami, tym bardziej my wychodzimy właśnie do wrocławian z takim hasłem: ratusz bliżej ludzi. Ratusz bliżej ludzi, ratusz otwarty na problemy Wrocławia. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Jeśli są jakieś pytania, to zapraszamy. Już dzisiaj jest grupa radnych, z którymi można rozmawiać o wyborach.
Stanął na Dziękuję.
Bardzo proszę. Jeszcze nie była, że tak powiem, kolaudacji tej wizytówki nie było.
Tak, tak właśnie chciałem sfilmować, jak pan trzymałeś w rękach, ale to było schowane.
Proszę bardzo.